Witajcie w unboxingu trzydziestego Random Boostera. Recenzja Wind Knight Moon Bounce sześć, czyli głównej nagrody, jest nieco późno. Ale jak zwykle nie wierzyłem w swoje szczęście i nawet gdy miałem nowe boostery, to poszły na wymianę lub sprzedaż. W końcu pojawiła się znośna oferta na sam dysk, więc zobaczmy, jak się prezentuje. Przede wszystkim trzeba go pokazywać z naklejkami. Są zbyt duże, a co za tym idzie zbyt istotne w wyglądzie, aby je pomijać. Design jest prosty, ale jednocześnie bardzo przyjemny dla oka. Pełna zbroja, szczególnie widoczna na chipie, robi wrażenie. Skoro podoba się on nawet fanowi bardziej agresywnego wyglądu, to tym bardziej powinien podejść miłośnikom spokojnej estetyki. Niestety w walkach nie jest tak kolorowo, przynajmniej w oryginalnej kombinacji. Przede wszystkim przez driver. Bounce ma szerokie obramowanie, szpiczastą końcówkę i amortyzującą sprężynę. Rozwiązania te niestety w niczym nie pomagają. Driver niczym się nie wyróżnia. Wręcz łatwo się przechyla i traci obroty, próbując wrócić do pionu. Jeden ze słabszych staminowych tipów. Zdecydowanie nie polecam. Disk wyposażony w B U Lock i plastikową ramkę przywodzi na myśl Xanthus z ostatniego Excalibura. Oczywiście w tym wypadku gładki i przystosowany do staminy. I ponownie jest to kiepska stamina. Chyba nie ma drugiego dysku, który tak idealnie pokazuje, aby nie oceniać książki po okładce. Jednak swoje waży i jest szeroki. Można więc próbować znaleźć jakieś zastosowanie w atakujących kombinacjach. Został nam Core i Blade. W końcu jakieś mody i gimmicki, które mogą coś zmienić. Blade posiada Upper Force Mode i Down Force Mode. Obracając dolną częścią Blade'a, zmieniamy w nim przepływ powietrza. Upper Force wydaje się kręcić nieco dłużej, więc stawiałbym właśnie na ten mode. Choć w każdym spisuje się bardzo dobrze. Oczywiście do odkrycia pełnego potencjału potrzebujemy zmiany drivera i disku. Nie mniej ciekawy jest core, posiadający aż cztery B U Lock i nietypowy gimmick polegający na ruchomych zębach dzięki zamontowanym sprężynom. Ma to za zadanie amortyzację ataków przeciwnika. Rzeczywiście, takie rozwiązanie działa. Niestety nie idealnie. Pomimo dobrej defensywy nasz dysk będzie tracił na staminie, a chyba nie o to chodzi.
Podsumowując, jedyną naprawdę godną polecenia częścią w całym dysku jest Blade. Pozostałe, mimo teoretycznie ciekawych rozwiązań, zawodzą podczas walk. Ciężko nagrywało się ten materiał, bo wygrane pojedynki nadające się do filmu były rzadkością. Nie mogę polecić tego dysku. Nie dziwne, że mimo bycia główną nagrodą, jego ceny nie są zbyt wysokie. Dajcie znać, co sądzicie o tym beju, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.